Można się śmiać albo płakać, ale Call of Duty w końcu zrobiło coś dla graczy. W głównej mierze dla graczy na myszkach, bo generalnie to oni od teraz odczują największą zmianę, ale generalnie również i ja, czyli gracz na padzie, i każdy z Was będzie tę zmianę od razu odczuwał. O co chodzi? Chodzi o to, że bronie w chwili obecnej nie mają już tak naprawdę w ogóle wizualnego odrzutu, a więc takiego, który jest sztucznym tak naprawdę odrzutem, odrzutem spowodowanym różnego rodzaju mikroruchami broni, gdy strzelacie. Zazwyczaj występowało to w taki sposób, że gdy strzelacie, celownik podskakiwał lewo, prawo, przez co zasłaniał wam niejednokrotnie wroga, pomimo tego, że odrzut tak naprawdę kontrolowaliście. A teraz, moi drodzy, wychodzi, że odrzut wizualny został praktycznie zniwelowany. Zobaczcie sami, ja nie kontroluję teraz w ogóle gałki i zobaczcie, jak celownik tak naprawdę cały czas stoi w tym samym miejscu, nie zasłania mi po prostu manekina. Oczywiście celownik leci do góry, bo nie kontroluje odrzutu, natomiast no, ci bardziej spostrzegawczy ludzie, którzy dużo czasu w kodzie spędzili, na pewno już widzieli, o co mi chodzi, ale teraz zobaczcie, jak to wygląda, gdy kontroluje odrzut. Proszę bardzo. Cały czas widać manekina i tak naprawdę bez względu na dystans celownik wam w ogóle nie zasłania tak naprawdę celu. Co jest, umówmy się, totalnym game changerem, właśnie szczególnie dla graczy na myszkach. Zapytacie dlaczego? Ano dlatego, że wbrew pozorom największym problemem dla graczy na myszkach wcale nie jest siła aim assista wbudowanego dla graczy grających na padach, tylko różnego rodzaju rzeczy psujące feeling ze strzelania na myszce. Ja oczywiście nie jestem, nie będę i za bardzo też nie byłem nigdy graczem na myszce. Co prawda miałem epizod w CS-ie, wielokrotnie o tym mówiłem, gdzie całkiem nie najgorzej mi szło, ale generalnie nie lubię grać na myszce, nie chcę nigdy używać tego inputu, gdy gram w jakiekolwiek gry, również i Call of Duty. Natomiast patrząc na reakcję wielu graczy grających właśnie na myszce, zazwyczaj chodziło o to, że oni po prostu nic nie widzą, gdy strzelają, a dzięki temu, że pady mają aim assista, to nawet gdy również gracze na padzie nic nie widzieli, to aim assist podążał za celem, co powodowało, że tak naprawdę nie musieli widzieć, no bo generalnie aim assist robił to, że tak powiem, za gracza. Dlatego też po tej zmianie ci ogarnięci gracze na myszkach będą trafiali nieporównywalnie częściej swoich przeciwników, co będzie przekładało się generalnie na lepsze wyniki, częstsze wygrywane pojedynki, no i koniec końców również na większy fun z gry. Pomimo że nie gram na myszce, jestem w pełni przekonany, że tak właśnie będzie.
Oczywiście gra dalej zmaga się z wieloma problemami, o których zamierzam już w tym tygodniu porozmawiać tak obszerniej, bo czekam, aż naprawią, nie naprawiają, no więc będzie trzeba zrobić to, co Polacy lubią najbardziej, a więc ponarzekać. Tak więc taki materiał, jeżeli nie naprawią tych rzeczy, o których zamierzam tam mówić, pewnie w okolicach weekendu się pojawi. No a moi drodzy, te zmiany, o których właśnie nagrywam ten materiał, pojawiły się tak naprawdę, moi drodzy, wczoraj w godzinach wieczorno-nocnych dla nas czasu polskiego. Przede wszystkim, moi drodzy, to, co interesuje nas najbardziej w tym update'cie, to właśnie zmiany w ruchu broni, w tak zwanym aiming idle sway delayu, czyli po prostu, no właśnie tej całej mechanice kołysania się broni, gdy bezczynnie na przykład stoicie, celujecie. No to są takie rzeczy, o których ciężko się mówi, bo często na to nie zwracacie uwagi, bo to jest w pewnym sensie realistyczne, naturalne, ale generalnie to jest jedna z tych rzeczy, która powoduje, że przejrzystość przy strzelaniu jest totalnie rozwalona. To jest też rzecz, której praktycznie w ogóle nie było za czasów Verdańska, gdy graliście w Warzone 1. To jest rzecz, którą wprowadziło Warzone 2 i wspaniałe Infinity Ward. To jest rzecz, którą usunęło później w pewnym sensie Sledgehammer Games za czasów Warzone 3 i to jest rzecz, która z niewiadomych przyczyn znowu wróciła po integracji z Black Ops 6 i teraz zostaje usunięta przez Treyarch, moi drodzy, również kilka tygodni później. Także no, jak to w serii COD doskonale wiemy, lubią nie uczyć się na błędach, tylko te błędy powielać, a potem je naprawiać od nowa. Nie wiadomo, o co tutaj chodzi, ale tak to wygląda. Jeżeli chodzi o weapon motion, czyli po prostu ruch broni, zredukowali odrzut wizualny na wszystkich broniach, szczególnie tych w pełni automatycznych. Zredukowali podbijanie broni przy różnego rodzaju celownikach, żeby to też nie było tak absurdalne, że macie... Broń nie ma generalnie jakiegoś niesamowitego odrzutu, ale gdy zamontujecie celownik z wysokim przybliżeniem, to po prostu celownik tak podbijało, że wy nie widzieliście gościa. Musieliście wręcz poczekać po strzale, aż on wróci na dół, co jest absurdem, bo to nie jest kontrola odrzutu, tylko wizualny odrzut, który niepotrzebnie, że tak powiem, wprowadza zamęt na ekranie. Zredukowali właśnie to kołysanie się celownika na wszystkich broniach, oprócz karabinach snajperskich, ale gdy z karabinów snajperskich celujecie, to kołysanie totalnie zniknęło, więc to też jest jedna z tych rzeczy, która spowoduje, że na przykład agresywne granie snajperką będzie dużo prostsze. No i generalnie ci wymiatacze, a to zazwyczaj są gracze na myszkach ze snajperkami, będą mieli raj teraz, bo tam gdzie celują, zawsze tam będzie leciał pocisk.
Do tej pory było tak, że celowali w głowę, ale przez to kołysanie celownik minimalnie na przykład skręcał w prawo, lewo, oni generalnie nie mogli tego przewidzieć, gdzie on skręci, no i przez to nie trafiali, więc teraz generalnie będzie to zdecydowanie, zdecydowanie prostsze. No i pomimo tego, że ja na myszce nie gram i tak jak mówię, nie byłem aż tak dotknięty tym problemem, jak potencjalnie osoba grająca właśnie na tym inpucie, to się z tego update'u cieszę, bo to jest mimo wszystko rzecz, która poprawi przyjemność z rozgrywki wielu moim widzom, bo przecież dużo z Was tutaj na myszce gra. Ale moi drodzy, pragnę też, żeby nie było tak kolorowo, zwrócić uwagę na potencjalny problem, który teraz przez to dodatkowo będzie w grze występował, bo tak jak powiedziałem, zredukowali oni na broniach odrzut wizualny. Odrzut taki ogólny, jaki jest na broni, pozostał taki sam. Także w dalszym ciągu to nie jest tak, że strzelacie z broni i ona stoi zawsze w miejscu. Odrzut jest. I oczywiście w zależności od broni ten schemat patternu odrzutu jest zawsze inny, ale odrzut generalnie nie jest. To nie jest tak, że właśnie broń już zawsze stoi w miejscu. Oczywiście, gdy kontrolujecie odrzut, no to zazwyczaj te bronie składa są bardzo proste i tak naprawdę celownik stoi jednak w miejscu. Ale generalnie chciałbym zwrócić uwagę na to, że to jest fajne, że teraz przejrzystość przy strzelaniu jest większa, więc jak widzicie nawet z Jackala, który troszkę właśnie ten celownik zawsze zasłaniał gdzieś tam dalej strzelając na daleko widać dosłownie wszystko, to uważam, że właśnie odrzut w związku z usunięciem odrzutu wizualnego powinien stać się trudniejszy, bo dojdzie do takiej sytuacji, że byle bobas będzie was na daleko bił z broni, no właśnie przez to, że jest to wszystko zbyt łatwe, jakkolwiek by to nie brzmiało. Dlatego to jest dobry krok w stronę tego, żeby pojedynki w tej grze wyglądały tak, jak powinny według mnie wyglądać, więc generalnie przejrzyste, ale jednak wymagające jakiejś umiejętności przy kontroli odrzutu. Także gdy mamy taki prosty pattern na Jackalu, który naprawdę jest bardzo łatwo, moi drodzy, zniwelować. Gdy mamy, moi drodzy, przecież bronie, które odrzutu naprawdę nie mają, no bo umówmy się, co to jest za odrzut na XM4, zobaczcie sami. Co to ma być? Przecież coś takiego to gość, który pierwszy raz gra w tę grę, będzie w stanie opanować. Uważam, że chociażby coś takiego nie powinno już występować. Nie powinno być broni, które mają tak prosty pattern odrzutu. Według mnie te bronie powinny jednak sprawiać problem przy słabej kontroli odrzutu. Także ja wyobrażam to sobie tak, że to po prostu może nie jest totalnym zygzakiem, bo byśmy wszyscy oszaleli, ale wiecie, żeby to było bardziej jakieś cholera jasna skomplikowane, bo teraz okej, będzie się strzelało fajnie, Ale zaraz każdy będzie mówił, że ktoś ma Kronusa, bo tak to wygląda, nie? Patrzcie, tak to wygląda. No celownik stoi dosłownie w miejscu na 100 metrów. Trudniejszy odrzut i ja już nie będę w stanie tak utrzymać przycisku na celu. Gdzieś mi tam to poleci w prawo, tak jak teraz specjalnie to zrobiłem, przez co nie będziemy ginęli tak łatwo na dalekich dystansach od byle kogo. No i dodatkowo będzie też trzeba troszkę nauczyć się strzelania z tych broni, żeby właśnie takie beamy na daleko dawać. Także generalnie jest fajnie. Cieszę się, że właśnie ludzie grający na myszkach, którzy mają ciężkie życie w Call of Duty, no coś tam w końcu dla nich zostało zrobione, ale to nie jest tak naprawdę tylko dla nich. Tę zmianę odczują wszyscy, bo gracze na padzie również tego wizualnego odrzutu już nie mają, więc no generalnie jest to uproszczenie gry dla myszek, ale też ogólne uproszczenie gry, co generalnie spowoduje, że większość ludzi będzie trafiać pociski od teraz. Tylko że już nie będą to tylko ludzie na padach, ale też gracze na myszkach. Więc przechodzimy ze skrajności zaraz w skrajność. I o tym właśnie chciałem tutaj, moi drodzy, napomknąć, że trzeba do tej świetnej zmiany dodać po prostu większe, cięższe odrzuty na broniach. I tyle. I wtedy będzie cacy. Ale generalnie i tak jest to coś, co trochę mnie cieszy, bo nie spodziewałem się tak szybko takiego ruchu, a jednak okej, da się, da się. To teraz naprawcie serwery, naprawcie te wszystkie rzeczy, które w tej grze totalnie leżą, przez co jest troszkę niegrywalna. I może w końcu jeszcze na Werdańsku pobiegamy z uśmiechem na twarzy. Dziękuję Wam za ten materiał. Wbijcie dzisiaj na streama, który pewnie trwa, gdy oglądacie ten materiał, gdzie zobaczycie, jak wielki wpływ na gameplay ma właśnie ten dzisiejszy update, w sensie ten sprzed kilkunastogodzinny update, który niweluje odrzut wizualny. To naprawdę teraz jest game changerem. Dzięki, do usłyszenia, na razie.